Zanim się tutaj pojawi. piętnaście sekund.
I co, maseczek nie zakładamy?
Nie, no bez przesady.
No tak, tak, tak widać was.
Tak jak tutaj na tym ekranie.
Czy ty już nas puściłeś, już tam jesteśmy?
No możemy zaczynać, już jest dwadzieścia dziewięć.
No,
Tak.
trzydzieści, trzy.
Czekajmy minutę.
No, zaraz to zarzucę.
A to będzie wszędzie udokumentowane.
I sobie.
trzynasta trzydzieści.
Teraz pytanie, czy chcesz być w telewizji, czy nie?
Niekoniecznie.
Dobrze. Witam na posiedzeniu Komisji Przetargowej. Dziś otwieramy oferty, które wpłynęły na zadanie termomodernizacja budynku i sali gimnastycznej Zespołu Szkół numer jeden w Pyrzycach, etap drugi. Komisja Przetargowa dziś na posiedzeniu jest w składzie Ewa Gąsiorowska-Nowój, przewodnicząca, pan Waldemar Dulkin, sekretarz, członek zarządu pan Piotr Kowalski oraz członek zarządu pan Andrzej Drabczyk. Jako zamawiający na powyższe zadanie mamy przewidzianą kwotę brutto pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Termin składania ofert do dnia, do dnia dzisiejszego. Wpłynęło dziewięć ofert i przystąpimy do otwierania poszczególnych ofert. Pierwsza oferta wpłynęła szesnastego, szesnastego kwietnia, godzina dziewiąta pięćdziesiąt, wykonawca Kapis Bar spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Knurowie. Mamy ofertę i otwieram.
Oferta na zadanie termomodernizacji budynku i sali gimnastycznej zespołu szkół numer jeden w Pyrzycach, etap drugi, wykonawca Kapibar, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Knurowie. Oferujemy realizację zamówienia na następujących warunkach. Cena ofertowa brutto sześćset osiemdziesiąt siedem złotych pięćset pięćdziesiąt pięć złotych i siedem groszy. W tym cena netto pięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych i osiemdziesiąt sześć groszy. Podatek V A T sto dwadzieścia osiem złotych pięćset sześćdziesiąt siedem i dwadzieścia jeden złotych, dwadzieścia jeden groszy, przepraszam. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer dwa wpłynęła do nas dwudziestego ósmego kwietnia, godzina dwunasta pięćdziesiąt. Oferta jest zamknięta. Ofertę składa wykonawca Top Install Mariusz Wiśniewski z siedzibą w Chodzieży. Oferujemy realizację zamówienia na cenę ofertową brutto pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt dziewięć groszy, w tym cena netto czterysta sześćdziesiąt osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt jeden i osiemdziesiąt sześć groszy, podatek V A T sto siedem złotych, sto, przepraszam, sto siedem tysięcy osiemset dwanaście złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze. Oferujemy okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer trzy wpłynęła trzydziestego kwietnia, godzina dziewiąta dziesięć. Ofertę złożył wykonawca Jan But Janusz Kina z siedzibą w Kłodawie. Oferujemy realizację zamówienia na cenę ofertową brutto pięćset sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset osiemnaście złotych trzydzieści trzy grosze, w tym cena netto czterysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy złote dwadzieścia groszy, podatek V A T sto pięć tysięcy sześćset trzydzieści pięć i trzynaście groszy, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Kolejna oferta wpłynęła trzydziestego kwietnia, godzina dziewiąta czternaście.
Oferta złożona przez wykonawcę Inżynieria Sanitarna Hubert Radowicz z siedzibą w Stargardzie. Oferujemy wykonanie zamówienia za cenę ofertową brutto siedemset trzydzieści dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści groszy, w tym cena netto pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych siedemdziesiąt groszy, podatek V A T sto trzydzieści siedem tysięcy czterdzieści złotych i sześćdziesiąt groszy, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Kolejna oferta wpłynęła trzydziestego kwietnia, godzina dziewiąta piętnaście. Oferta złożona przez wykonawcę Przedsiębiorstwo Budowlane Optimbud Maciej, Maciej Lemańczyk z siedzibą w Kłodawie. Oferujemy realizację zamówienia za cenę ofertową brutto pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset złotych, w tym podatek V A T dwadzieścia trzy procent dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt jeden groszy, podatek V A T osiem procent trzy tysiące siedemset trzy siedemdziesiąt groszy, razem podatek V A T sto dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt dziewięć i trzydzieści jeden groszy i okres gwarancji trzydzieści sześć miesięcy. Kolejna oferta wpłynęła trzydziestego kwietnia, godzina dziesiąta dwadzieścia osiem. Ofertę składa wykonawca Santech, spółka cywilna Liśniewski, Leśniewski i Lewandowski z siedzibą w Szczecinie. Oferujemy realizację zamówienia za cenę ofertową brutto czterysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czterdzieści osiem złotych, w tym cena netto trzysta siedemdziesiąt, trzysta, przepraszam, trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset złotych, podatek V A T dziewięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta czterdzieści osiem złotych, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Kolejna oferta wpłynęła trzydziestego kwietnia, godzina dwunasta zero cztery.
Oferta złożona przez wykonawcę ProWarm spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Szczecinie. Oferujemy realizację zamówienia za cenę ofertową brutto sześćset dwadzieścia dwa tysiące, cena netto pięćset pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt jeden złotych sześć groszy, podatek V A T sto szesnaście tysięcy trzysta osiem złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Kolejna oferta wpłynęła trzydziestego kwietnia, godzina dwunasta siedemnaście. Oferta złożona przez wykonawcę Ciepły Dom, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Myśliborzu. Oferujemy realizację zamówienia za cenę ofertową brutto siedemset dwadzieścia pięć tysięcy, w tym cena netto pięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta trzydzieści złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy, podatek V A T sto trzydzieści pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dziewięć i jedenaście groszy, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. I ostatnia oferta wpłynęła w dniu trzydziestego kwietnia, godzina dwunasta dwadzieścia siedem. Oferta złożona przez wykonawcę Wodnik Diana Zawadzka z siedzibą w Choszcznie. Oferujemy wykonanie zamówienia za cenę ofertową brutto sześćset siedemdziesiąt trzy tysiące, w tym cena netto pięćset czterdzieści siedem sto pięćdziesiąt cztery złote i czterdzieści siedem groszy, podatek V A T sto dwadzieścia pięć złotych, osiemset czterdzieści pięć złotych i pięćdziesiąt trzy grosze, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. To są wszystkie oferty, które wpłynęły w dniu dzisiejszym. W najbliższym czasie podamy informację oraz rozstrzygnięcie dzisiejszego przetargu. Dziękuję.